Cześć, ja jestem Olek i witam Was w kolejnym odcinku z serii Panini FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia pięć. E, Dzisiaj otworzymy sobie Excellence Boxa do tej kolekcji. Mamy tutaj pięć kart Excellence, pięć kart Excellence X X L, dwadzieścia cztery karty Noir i dwadzieścia cztery karty Gold, plus jeszcze może być karta Momentum Jude Bellingham i cztery saszetki. Dobra. I tutaj, tutaj mamy całą zawartość tego boksa. E, Jedną z kart Excellence X X L, e, jest karta z, z wszystkimi czterema zawodnikami, czyli, e, Haaland, Mbappe, Szewczenko i Torres. Do tego każdy z tych zawodników ma też, e, swoją własną kartę X X L. Tutaj jeszcze Torres i Szewczenko. Nie wiem też, gdzie by mógł, gdzie by mogła być ta karta Mom-, Momentum, czy w którejś saszetce, czy gdzieś. No i jeszcze małe karty Excellence, to jest... E, tylko się różnią wyglądem, ale zawodnicy ci sami.
Tutaj sobie te karty Excellence rozłożę. No to dalej mogą być te karty e, Noir. I tutaj karty Momentum nie ma. I jest tak, na kartach Noir Echeverri, Pulisic, Nunez, Dani Olmo, Bastoni, Çalhanoğlu, Saliba, Bakayoko, Ederson, Tchouaméni, Harit, Douglas Luiz, Havertz, Angel Di Maria, De Bruyne, Valverde, Granit Xhaka, Vlahović, Szoboszlai, Oblak, De Jong, Rodrigo, Sane oraz Theo Hernandez. I karty Excellence Gold. I czy tutaj jest karta Momentum? Niestety nie ma. I mamy tutaj tak: Declan Rice, Mike Maignan, Virgil van Dijk, Pedri, Kim z Bayernu, dalej Musiala, Odegaard, Leo, Salah, Yamal, Rodri, Kane, Saka, Morata, Ruben Dias, Jude Bellingham, Foden, Barella, Alisson, Alvarez, Griezmann, Vinicius, Wirtz oraz Lautaro Martinez.
Może też być tak, że karta Momentum będzie w saszetce, ale ra- raczej w to wątpię. I tutaj jest tak, bazówka z Olimpiku Marsylia, Golden Legacy, FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia trzy, Dominator Kane, Balde Fans Favorite i bazówka z Bayernu i z Milanu. Dalej bazówka z Barcelony, z Ferencvaros i z Milanu. Karta FIFA Club World Cup Ganso z Fluminense, Titan Mike Maignan i kapitan Lukas Hradecky z Bayeru Leverkusen. Dalej The Best Messi. Tutaj bazówka z Arsenalu. Dalej FIFA Club World Cup. To jest ten klub z, Blis- z Bliskiego Wschodu. Dalej Fans Favorite Valverde z Realu i dwie bazówki. Jedna z Ulsanu, a druga z Arsenalu. Dalej bazówka z Barcelony, z Ferencvaros i z Liverpoolu. Karta Fluo Min Kyu-yo. Dominator Luuk de Jong oraz Fans Favorite Varga. No czyli karty Momentum niestety nie ma, ale mam jeszcze jednego Excellence Boxa, który będzie na odcinku jutro. I tam jeszcze może być karta Momentum. A na dzisiaj to już by było wszystko, więc jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Ja już się z Wami żegnam. Cześć!